Dobra, jazda z kolejnym zadaniem. Cena pewnego towaru wraz z siedmioprocentowym podatkiem V A T jest równa tyle. Cena tego samego towaru wraz z dwudziestotrzyprocentowym podatkiem V A T będzie równa. A, no dobra, ja do końca nie wiem, jak się nalicza podatek V A T. Powiedzmy, że nie wiem. No ale to mamy tak, no to mamy jakąś cenę, tak? No i niech to będzie sto procent, to będzie x. No i my jak liczymy z podatkiem V A T, to ja rozumiem, że to jest sto przeci-, o, źle, sto siedem procent to jest jeden przecinek zero siedem x, no i że to jest równe trzydzieści cztery trzysta czterdzieści siedem. No i cena tego samego towaru wraz z dwudziestotrzyprocentową, no wiecie, o co chodzi, sto dwadzieścia trzy procent to jest jakieś y i my chcemy to y policzyć. Czyli tak, no i to równocześnie jest ile? To jest jeden przecinek dwadzieścia trzy x. No dobra, no to w takim razie my chcemy zrobić tak, my chcemy tak naprawdę obliczyć to, tak? No to my chcemy, możemy najpierw obliczyć x. To x to będzie trzydzieści cztery trzysta czterdzieści siedem przez jeden przecinek zero siedem. No to jest dosłownie z tego równania, nie? Tutaj. No a my chcemy obliczyć y, czyli jeden przecinek dwadzieścia trzy razy to, czyli dosłownie y to będzie jeden przecinek dwadzieścia trzy razy trzydzieści cztery trzy cztery siedem przez jeden przecinek zero, a przepraszam, musicie mi wybaczyć, bo choroba naprawdę nie pomaga. No i dobra, no i to co teraz robimy, to klepiemy w to kalkulator, bo ja, to w kalkulator, bo ja nie mam siły tego liczyć lepiej, więc po prostu odpalamy sobie kalkulator i ja wam powiem, ile wyjdzie. To jest tak, trzydzieści cztery, trzy, cztery, siedem i dzielimy to przez hmm, jeden przecinek zero siedem i mnożymy razy jeden przecinek dwadzieścia trzy. No i to wychodzi, że to jest trzydzieści dziewięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt trzy złote. No dobra, no i to jest odpowiedź C, więc ja ufam, że to jest dobrze zrobione. Tak jak mówię, nie do końca wiem, jak się ten podatek nalicza, więc mam nadzieję, że jest git. A jak nie, to nie napiszcie w komentarzu, że nie jest git, to poprawię. Trzymajcie się i powodzonka na maturze.